Witajcie w podcaście Portogalense. Z tej strony Ania Santusz, a to mój podcast, w którym opowiadam Wam o północnej Portugalii widzianej moimi oczami. Wybierz się ze mną w podróż po tym pięknym kraju nad Oceanem Atlantyckim.
2024 rok wreszcie dobiegł końca. Ten odcinek podcastu miał pierwotnie pojawić się jeszcze w czasie Świąt Bożego Narodzenia, konkretnie 26 grudnia. Nie wyrobiłam się jednak z jego nagraniem na czas, za co bardzo Cię przepraszam. Druga połowa grudnia była dla mnie bardzo intensywna. Sama lub sam na pewno dobrze znasz ze swojego podwórka tę przedświąteczną gonitwę oraz dopinanie spraw na koniec roku. Mam zatem nadzieję, że mi wybaczysz to tygodniowe opóźnienie w wypuszczeniu podcastu. Możliwe, że zapach świątecznych potraw jeszcze unosi się w Twoim mieszkaniu, a lampki pięknie rozświetlają wnętrze i zimowy mrok. W mijającym roku na pewno nie byłam zbyt aktywna w mediach społecznościowych. Jeśli tam mnie obserwujesz, to na pewno ten fakt nie umknął Twojej uwadze. Zdecydowanie czuję jakąś awersję do mediów społecznościowych. Widzę też, jak dużo czasu mi pochłaniają i jak, delikatnie mówiąc, czuję się od nich uzależniona, jako obserwatorka, a niekoniecznie kreatorka treści. Gdybym miała spojrzeć ogólnie z perspektywy czasu na 2024 rok, to nie uważam go za jakoś bardzo udany w życiu zawodowym czy prywatnym. Ale udało mi się przeżyć go intensywnie pod względem gastronomicznym. Dlatego też wybrałam ten temat jako motyw przewodni mojego tegorocznego podsumowania, bo życie zdecydowanie toczy się wokół jedzenia i warto o tym mówić. Dziś więc usłyszysz o 10 daniach, których spróbowałam po raz pierwszy w 2024 roku i które zapisały się w mojej pamięci kulinarnej. Musisz wiedzieć, że nigdy nie byłam foodie. Kiedy byłam mała, to nie lubiłam jeść. Byłam takim typowym niejadkiem. Czasem zwykły obiad był dla mnie ogromną męczarnią, bo byłam zmuszana, żeby jeść wbrew sobie. Pochodzę także z rodziny, w której nie celebrowało się posiłków. Nie chodziło do restauracji, ani nie gotowało z pasją. Dlatego dopiero tu, w Portugalii, u boku pana Tugowskiego i moich teściów, zaczęłam odkrywać małe przyjemności z jedzenia. Zaczęło się od jedzenia mojej teściowej, która gotuje portugalskie specjały naprawdę dobrze. Potem od czasu do czasu wychodziliśmy zjeść, zazwyczaj kolację, do restauracji. Mój teść pracował jako przedstawiciel handlowy jednej z firm na północy kraju, więc całe tygodnie spędzał w drodze, podróżując po różnych miejscach w Portugalii. Poznał więc wiele restauracji, do których wybierał się nawet poza kontekstem pracy, a my często razem z nim.
Czasem zdarzało się, że ja albo pan Tugowski odkrywaliśmy jakieś ciekawe miejsce i zabieraliśmy tam później moich teściów, aby oni też mogli poznać coś nowego. I tym samym staliśmy się jakoś tak nieświadomie rodziną foodies. Wiedz też, że moja przygoda z rybami czy owocami morza zaczęła się późno, bo po kilku latach mieszkania w Portugalii. Z rybami było najciężej, ze względu na ości oraz brak umiejętności oczyszczenia z nich ryby z mojej strony. Nigdy się tego jakoś nie nauczyłam do końca. Czasem dalej sprawia mi to niejaką trudność, ale przestałam się przejmować tym, co sobie o mnie pomyślą inne osoby przy stole i po prostu zaczęłam się cieszyć ich smakiem. Mam świadomość, że większość Portugalczyków od dziecka uczyła się, jak jeść ładnie rybę, posługując się nożem i widelcem. Ja nadrabiam te zaległości dopiero od pewnego czasu. W tym roku zdecydowanie częściej wybierałam danie rybne na obiad w stołówce pracowniczej niż w poprzednich latach. I jestem z takiego obrotu spraw bardzo zadowolona, bo i tam zjadłam kilka nowych dań, ale nie były one aż tak imponujące, aby mówić coś więcej na ich temat. Postanowiłam jednak, że opowiem Ci dziś o moich odkryciach kulinarnych w 2024 roku. Numer 1. Broa Caseira. Na początku stycznia miałam okazję wziąć udział w pewnym wydarzeniu zorganizowanym przez znajomego Portugalczyka, który ma swoją firmę eventową. W planie było zwiedzanie wioski Quintandona z przewodnikiem, warsztaty z pieczenia chleba broa oraz wspólne biesiadowanie w chatce na stoku górskim pośrodku niczego. Na ostatnią część każdy przyniósł coś albo do zjedzenia, albo do picia. Ale dla mnie bardzo ciekawym doświadczeniem było zobaczyć, jak pan Duarte, który otworzył przed nami drzwi swojego domu, robił specjalnie dla nas chleb broa. W dużej kuchni pana Duarte pośrodku stał ogromny drewniany stół, a obok, oprócz krzeseł, znajdowały się długie ławy, tak aby pomieścić wszystkich uczestników wydarzenia. W kącie przy drzwiach pan Duarte miał taką drewnianą skrzynię na czterech nogach, w środku której miał odbyć się proces wyrabiania chleba. Zresztą sam ją skonstruował na podobieństwo takiej skrzyni, którą kiedyś posiadała jego mama. Po prawej stronie od tej skrzyni znajdował się piec opalany drewnem. W środku było ciepło i przytulnie, a na dodatek pachniało wspaniale dymnym zapachem. Pan Duarte opowiadał nam, jak nauczył się robić broę od swojej mamy. Najpierw przesiał mąkę do skrzyni, potem dodał pozostałe składniki, w tym drożdże, a po wyrobieniu pozostawił wszystko do wyrośnięcia. Potem uformował dwa chleby, do jednego z nich dodał pokrojone kawałki kiełbasy chouriço, obłożył je liśćmi kapusty i wreszcie wstawił do pieca. Kiedy czekaliśmy, aż broła będzie upieczona, pan Duarte oprowadził nas po swoim domu i pracowni, w której tworzy rzeźby. Dodam tylko, że jest on artystą samoukiem i robi naprawdę rewelacyjne przedmioty z drewna, które znajdzie w okolicy. Ma w swoim portfolio na przykład lampy robione z pni winorośli, drzew albo gałęzi, albo zegary na ścianę, które są unikalne w swojej kategorii, bo nie istnieje więcej niż jedna sztuka każdego takiego dzieła. Jego dom, jednym słowem, wygląda jak prawdziwe muzeum. Na sam koniec oczywiście przyszedł czas na degustację broły i cóż ja mogę powiedzieć? Była pyszna. Gorąca, że aż można sobie było poparzyć palce od trzymania, ale pachnąca specyficznie, dymnie. Jedna z osób przyniosła masło, więc chyba nie muszę Ci mówić, w jak szybkim tempie zniknęły obie rzeczy. Uważam, że to było mega doświadczenie, bo rzadko kiedy można oglądać proces wyrobu chleba z bliska i do tego z takimi detalami. Taka mała i prosta rzecz, a jak cieszy i do tego jak smakuje. Jeżeli zaciekawiła Cię sztuka pana Duarte, to w opisie tego odcinka zostawię Ci link do jego Instagrama. Tam możesz sobie poglądać, jakie piękne rzeczy z drewna tworzy. Numer 2. Caldo verde z kociołka. O zupie caldo verde, czyli jak często słyszę o portugalskim kapuśniaczku, wie zapewne wielu z Was. Jedni kochają tę zupę i uważają ją za rewelacyjną w swojej prostocie, inni jej nienawidzą i sądzą, że trąci myszką lub specyficznym kapuścianym zapachem. O gustach się nie dyskutuje, ale ja zaliczam się do tej pierwszej grupy. Mogłabym z przyjemnością dołączyć do bractwa zupy caldo verde, gdyby takie istniało. O samej zupie caldo verde myślę, że wspominałam już chyba nie raz w podcaście, bo i dość często ją gotuję w domu i towarzyszy nam przy wielu celebracjach w lecie. Jednak w tym roku, w lutym, zjadłam caldo verde ugotowane w tradycyjnym kociołku. I cóż mogę powiedzieć? To było najlepsze caldo verde, jakie jadłam w życiu. Ale po kolei. Uwielbiam dymne nuty, które można znaleźć w różnych daniach. Uwielbiam francesinhę z pieca opalanego drewnem. Chleb broa, który dopiero co wyszedł spod ręki piekarza. Chyba ten dymny posmak jest zapisany w moim DNA, bo od dziecka jadałam prażonki. W moim rodzinnym Zagłębiu Śląsko-Dąbrowskim jest to sobotnie danie jednogarnkowe, które od dziecka jedliśmy w domu. Wiele rodzin w naszym regionie posiada specjalny żeliwny kociołek, który wypełniony ziemniakami, kiełbasą, boczkiem, cebulką, przyprawami, czasem też marchewką i burakami, ustawia się w ognisku i tam całość gotuje pod przykryciem. Choć powinnam użyć słowa praży i stąd nazwa prażonki, albo piecze i niektórzy nazywają je pieczonki. U mnie w domu mówiliśmy prażonki, więc niech tak zostanie. Smak tego dania z ogniska jest unikalny.
I te dymne nuty są w nim obecne. Tak samo jak były obecne w moim lutowym caldo verde z kociołka, którego spróbowałam w Podence w czasie karnawału z Caretos. Był wczesny poniedziałkowy wieczór. Ulice wioski jeszcze nie wypełniły się po brzegi ludźmi, jak to miało miejsce później tej nocy. Tuż obok Muzeum Caretos zobaczyłam rozpalone ognisko, a w nim kociołki. Zaintrygowało mnie to bardzo, szczególnie że moich nozdrzy dobiegł wspaniały zapach wydobywający się z kociołków. Podeszłam bliżej i zobaczyłam, że jedna z pań mieszała właśnie w środku zupę ogromną drewnianą chochlą. Zapytała, czy chcemy zjeść. Spojrzeliśmy tylko na siebie z panem Tugowskim i od razu wiedzieliśmy, że wejdziemy do namiotu i spróbujemy. To była bardzo trafna decyzja, bo smak pozostał w mojej pamięci do dzisiaj. Dymne caldo verde z Podence zdecydowanie z łatwością klasyfikuję jako zimowe comfort food. Numer 3. Pastel de cogumelos. Czy wyobrażasz sobie, że można zrobić ciasteczko, które będzie miało grzybowe nadzienie? Nigdy nie myślałam, że znajdę takie w Portugalii. W tej samej Portugalii, w której wśród wyrobów cukierniczych króluje wszystko na bazie żółtek i cukru. A jednak w regionie Trás-os-Montes można znaleźć wyroby na bazie kasztanów, migdałów, a nawet grzybów. I smakują obłędnie. W czasie wspomnianego już w tym odcinku karnawału w Podence udałam się do namiotu, w którym można było kupić sobie coś smacznego do zjedzenia. Tam, na jednym ze stanowisk, swoje wypieki oferowała cukiernia Pastel Os Meus Amores z Mogadouro. W ofercie mieli 4 ciasteczka, które przykuły moją uwagę. Jednak po ich spróbowaniu najbardziej zaskakujące było dla mnie połączenie nadzienia grzybowo-migdałowego. Było obłędne, słodkie i wytrawne zarazem, a do tego chrupiące i kruche. Zdecydowanie jeśli będziesz kiedyś w Mogadouro, to odwiedź tę cukiernię i spróbuj ich wypieków. Ta część Trás-os-Montes, zwana Terra Fria, a więc dosłownie zimna ziemia, słynie właśnie z uprawy migdałów oraz jadalnych kasztanów. Więc od dawna te produkty wykorzystywane są w lokalnej gastronomii, w tym przypadku również w cukiernictwie. Kilka lat temu miałam okazję spróbować w Bragancie pastel de castanha. Wyglądał jak pastel de nata, ale w środku zamiast kremu typu custard był właśnie krem kasztanowy. Bardzo mi takie połączenie odpowiada i pokazuje, że portugalskie wypieki nie bazują tylko i wyłącznie na żółtkach jajek, a na pewno nie te z północnego interioru. Numer 4. Lampreia bordalesa. O tym sezonowym daniu słyszałam wiele, od kiedy mieszkam w Portugalii.
I dobrego, i złego. To znaczy od miłośników minoga morskiego same zachęty, że to rewelacyjne danie, które dobrze zrobione wręcz rozpływa się w ustach. Od przeciwników zaś, że jak w ogóle można jeść tak odrażającą w wyglądzie rybę. Jakoś przez tyle lat nie czułam potrzeby, żeby spróbować tego dania. Ale to się wreszcie zmieniło w 2024 roku. Wraz z panem Tugowskim postanowiliśmy spróbować minoga morskiego, zwanego czasem rybą wampirem. Niestety, w bardzo złym roku dla konsumentów. Tej specyficznej ryby w mijającym roku było jak na lekarstwo. A co za tym idzie, jej cena poszybowała w górę. W zależności od miasteczka, rzeki, w której ją poławiali rybacy oraz samej restauracji, w której była przyrządzona, cena porcji minoga morskiego po bordosku wahała się od 120 do 180 euro. My skusiliśmy się na połówkę porcji w jednej z restauracji wchodzących w skład listy Festiwalu Minoga Morskiego i Alozy, który co roku jest organizowany na terenie powiatu Gondomar. Zapłaciliśmy za połówkę porcji 90 euro. I chyba póki co było to najdroższe danie, którego do tej pory miałam okazję spróbować w Portugalii. Czy było warto? Oj tak. Teraz pluję sobie w brodę, że nie spróbowałam wcześniej minoga, kiedy jego ceny były odrobinę bardziej przystępne. Ta bezżuchwowa ryba przypomina wyglądem węgorza, jest więc podłużna. Jej ciało pokrojono w plastry, które ugotowano w garnku wypełnionym czerwonym winem, octem oraz krwią samego minoga. Obok tej ryby zaserwowano ryż pieczony w piekarniku oraz kilka grzanek, które po nasiąknięciu sosem na bazie czerwonego wina, octu oraz krwi smakowały obłędnie. Sam minóg jest rybą bez wyraźnych ości. Jeśli ma jakieś małe, to w czasie gotowania zmiękły i wcale ich nie było czuć. W przypadku niektórych kawałków do ciała minoga była przyczepiona ugotowana ikra, co świadczyło o tym, że złowiony egzemplarz był samicą w procesie reprodukcyjnym. Niestety takie działania rybaków prowadzą do zmniejszenia populacji minoga morskiego, ale ja jako konsumentka nie miałam wpływu na to, jaki okaz minoga trafił do mnie na talerz. W połówce porcji dostaliśmy w sumie 5 kawałków minoga. Starczyło, aby zaspokoić głód i się nie przejeść. Mięso tej ryby było mięciutkie. Prawie nie trzeba było używać noża, by pokroić ją w kawałki, a jej tekstura była śliska. W smaku był dość specyficzny. Ja porównałabym go do duszonej wątróbki drobiowej. Może to ze względu na czerwone wino, w którym ją ugotowano? Mnie to danie bardzo smakowało. Szkoda tylko, iż jest sezonowe. Minogi morskie wpływają z oceanu do portugalskich rzek w zimowych i wiosennych miesiącach, dokładniej od stycznia do maja, aby złożyć w nich ikrę. Powinny być poławiane dopiero w ich drodze powrotnej do oceanu. Jeśli zechcesz spróbować lamprei, a więc minoga morskiego, to zadzwoń koniecznie wcześniej do restauracji i zarezerwuj to danie. Czasem serwują je tylko i wyłącznie na zamówienie.
Numer 5. Cabidela de Leitão. Kiedy wracałam w tym roku z krótkiego wypadu do Serra da Lousã, w planie miałam zatrzymać się na obiad w Coimbrze. Jednak z tego planu nic nie wyszło i ostatecznie zatrzymaliśmy się przejazdem w samym sercu Bairrady. A jeśli trafiłam do miasteczka Mealhada, to na talerzu nie mogło zabraknąć popisowego dania z tamtych terenów, czyli młodego prosiaka. Ale nie w tej formie, którą zapewne znasz, czyli pieczonego mięsa. Nie. Spróbowałam Cabidela de Leitão. Jest takie portugalskie danie, które wśród Polaków wzbudza polemikę i czasem nawet obrzydzenie. Jest nim arroz de cabidela, czyli ryż oraz mięso drobiowe gotowane w kurzej krwi. Cabidela de Leitão, którą zjadłam, nie była jednak zrobiona z krwi młodego prosiaczka. Jest to ryż w sosie używanym w tamtym regionie, którym polewa się typowego pieczonego prosiaka, ale gotuje się go z podrobami. Do tego Cabidela de Leitão została podana wraz z domowymi chrupiącymi chipsami i wytrawnym winem musującym spumante z Bairrady od Luisa Patu. Rewelacyjne połączenie, choć zdaję sobie sprawę, że nie każdy ma odwagę, aby spróbować tego dania, gdyż dla wielu Polek i Polaków leitão, a więc mały prosiak, jest potrawą kontrowersyjną. Jeśli jednak skusisz się na to danie, to polecam Ci spróbować go w restauracji Pic-Nic dos Leitões w Mealhadzie. Numer 6. Alcatra de Peixe. Wyprawa na Azory jest jeszcze bardzo żywa w mojej pamięci. Gdy tylko zamknę oczy, z łatwością przypominam sobie mój pierwszy posiłek na Terceirze, którym była właśnie Alcatra de Peixe w restauracji Boca Negra w Porto Judeu. O wyspie Terceira nagrałam cały odcinek, więc jeśli chcesz do niego wrócić i posłuchać o innych daniach, które miałam okazję tam skosztować, a były rewelacyjne, to wystarczy, że odtworzysz sobie podcast numer 44. Ten rybny gulasz, którego spróbujesz w tej konkretnej restauracji, jest zrobiony z trzech ryb: kantaru, kongeru oraz boca negra, czyli sebdaka. Przygotowuje się go w tradycyjnym glinianym naczyniu o stożkowym kształcie, który nosi nazwę alguidar. Po umieszczeniu wszystkich składników alguidar trafia do pieca opalanego drewnem i całość dusi się w środku przez kilka godzin. Rezultat był rewelacyjny. Wszystkie ryby rozpływały się w ustach, były pełne smaku, a struktura, szczególnie kongeru, przypadła mi bardzo do gustu. Alcatrę podaje się w towarzystwie azorskiego chleba, który polewa się sosem z gulaszu. Na talerzu obok kładzie się wyłowione z naczynia ryby. Nie trzeba nic więcej, ani ryżu, ani ziemniaków. Na spodzie glinianego naczynia znajdowały się inne elementy sosu: cebulka, czosnek, boczek czy pomidory. Jeśli wrócę na Terceirę, to na pewno będzie to jedno z pierwszych dań, którego spróbuję po powrocie.
Numer 7. Risotto de abóbora. Niezbyt często zdarza się, abym poleciła jakieś portugalskie danie wegetariańskie. Jeśli ktoś nie jada mięsa, albo jeszcze inaczej, jest weganinem, to raczej nie może liczyć na wiele miejsc, w których zje smacznie, nie za miliony euro, a w dodatku do wyboru będzie cała lista dań dostępnych od ręki. W tym roku jednak udało mi się odkryć rewelacyjną restaurację wege w Alentejo. Czy musiałam przejechać blisko 450 km, aby odkryć Yabalulu Bistro w Cercal? Nie potwierdzam, nie zaprzeczam. A tak na poważnie, przed moim urlopem w Alentejo szukałam opcji na kolację na któryś dzień. Okazało się, że niedaleko miejsca naszego zakwaterowania znajduje się niedawno otwarta restauracja z kuchnią wegetariańską. Nie zastanawiałam się więc dwa razy. Jak możesz się domyślić, chociażby z dzisiejszego gastronomicznego podsumowania wynika, że nie jestem wegetarianką, co nie znaczy, że nie mam nic przeciwko daniom wege. Wręcz przeciwnie, uwielbiam je i często w domu przygotowuję bezmięsne dania. Bywają naprawdę smaczne. Jednak kiedy zobaczyłam zdjęcia serwowanych dań opublikowane przez klientów na Google Maps, to wiedziałam, że musimy tam pójść. Zobaczyłam na nich coś podobnego do dolmades, czyli faszerowanych liści winogron, których miałam okazję spróbować w minionym roku podczas mojego urlopu w Atenach. Ktoś nazwał je greckimi gołąbkami. Widzę niektóre podobieństwa między gołąbkami, ale moim zdaniem smak jest zupełnie inny, więc wolę nazywać je po prostu faszerowane liście winorośli. Na dodatek właściciel domku, w którym zatrzymaliśmy się na urlop, pan Joaquim, bardzo polecał tę restaurację. Do Yabalulu poszłam dosłownie z buta, <laughs> bo na sam koniec szlaku okrężnego, który przebiega przez Cercal. Zaczęliśmy szlak pod restauracją tuż po złożeniu rezerwacji i poszliśmy zwiedzać Cercal na piechotę. Śmiałam się ogromnie, bo kiedy pan Tugowski wszedł do środka, żeby zarezerwować stolik na wieczór, kelnerka spojrzała na niego uważnie i zwróciła się do niego z następującymi słowami. Não sei se o senhor sabe, mas o nosso restaurante é vegetariano. A więc nie wiem, czy pan wie, ale nasza restauracja jest wegetariańska. Z jego strony padło tylko sim, sei, a więc tak, wiem. Ale ja po prostu miałam ochotę położyć się na chodniku i ryczeć ze śmiechu. Cóż, jakby to Ci wyjaśnić i powiedzieć. Na pierwszy rzut oka pan Tugowski wygląda jak osoba, która tylko jada mięso. Ale jak to się mówi, pozory mylą. I wieczorem oboje rozkoszowaliśmy się nie tylko faszerowanymi liśćmi winogron z ryżem i białym serem, ale także przepysznym humusem i jeszcze wybitniejszym dyniowym risotto. Ach, to dopiero było wspaniałe doświadczenie. Bardzo, bardzo pyszne dyniowe risotto.
Jeśli będziesz w okolicy Cercal lub Vila Nova de Milfontes, to wybierz się tam koniecznie, bo w Yabalulu Bistro serwują pycha jedzenie wege. Numer 8. Polvo na Frigideira. Innym miejscem z polecenia pana Joaquima, czyli naszego hosta w Cercal, była mała restauracja Destilaria o Ferrador. Akurat w tamten wieczór przypadała czwarta rocznica naszego ślubu, więc postanowiliśmy wybrać się gdzieś, gdzie moglibyśmy zjeść coś bardzo smacznego. Nie mieliśmy jakichś konkretnych planów co do dania, ale zdjęcia w mediach społecznościowych oraz rekomendacje pana Joaquima sprawiły, że postanowiliśmy wybrać się do tej knajpki. Dobrze, że zrobiliśmy na szybko rezerwację stolika, bo osoby, które pojawiły się od tak, nie znalazły już tam wolnego miejsca. Jako przystawka wjechała jedna z ich sezonowych bruschett, która była chrupiąca oraz bardzo smaczna. Tym samym narobiła mi apetytu na główne danie, którym w moim przypadku okazała się ośmiornica z patelni, a więc polvo na frigideira. Jeszcze nigdy nie jadłam tak dobrej ośmiornicy. Była mięciutka, ale nie gumowata. Rozpływała się w ustach, a do tego idealnie śliska w swojej konsystencji. Nie była absolutnie przypalona, a towarzyszyły jej lekko podgotowane i usmażone warzywa, między innymi brokuły, marchewka, czerwona papryka oraz bataty. Całość połączył ze sobą sos. Rewelacja, bo to zupełnie niesztampowa jak na Portugalię wersja ośmiornicy. Cud, miód i orzeszki, oczywiście w przenośni. Jeśli będziesz przyjazdem w Alentejo, to podjedź do miasteczka São Luís i odwiedź tę restaurację. Numer 9. Caldo a Lavrador de Quintandona. W tym roku udało mi się wreszcie odwiedzić słynny festiwal zupy w łupkowej wiosce Quintandona. 16. edycja Festa de Caldo da Quintandona odbyła się między 13 i 15 września. Ja wybrałam się z panem Tugowskim w sobotę, czyli w najbardziej oblegany dzień tego trzydniowego festiwalu. Za radą znajomego przyjechaliśmy do wioski wcześnie, bo gdzieś koło 17, a już wtedy krążyliśmy chwilę, aby zaparkować, mimo iż organizacja przewidziała sporo miejsc parkingowych. Głównym motywem przewodnim tego wydarzenia jest oczywiście zupa Caldo de Quintandona, gotowana w kociołku pośrodku ogniska. Kilka stowarzyszeń w wiosce ma swoje stanowiska i sprzedaje tę lokalną zupę, która nawet doczekała się swojego własnego bractwa. Confraria do Caldo de Quintandona czuwa nad jakością przygotowywanej zupy w tej wiosce oraz promuje ją poza granicami Quintandony. Z czego właściwie jest ona zrobiona? To sycąca zupa, w której skład wchodzą ziemniaki, fasola, kapusta, marchew, dynia oraz mięso wieprzowe. Gotuje się ją w tradycyjnym kociołku pośrodku ogniska.
Już wspomniałam Ci dziś o moim kociołkowym dena. Cóż mogę powiedzieć więcej? Kolejny comfort food dla mnie, nawet w lecie. Miałam okazję spróbować tej zupy już w przeszłości, przy okazji obchodów Świętego Marcina w Penafiel, ale wtedy podano mi ją w plastikowej miseczce. W Quintandonie dostałam caldo zaserwowane w glinianym naczyniu, więc to było już trochę inne doświadczenie. Sam festiwal spodobał mi się bardzo. Było mnóstwo muzyki, tańca. Oprócz tej zupy można było zjeść także inne typowo portugalskie jedzenie, jak bifanas, sandes de leitão, caldo verde czy słodycze. W tamten wieczór zostałam na dwa koncerty. Jeden fadu, a drugi muzyki folk. I to właśnie ten drugi koncert przeniósł mnie do zupełnie innego świata za sprawą grupy Uxu Kalhus. Pod sceną tańczyli wszyscy. Dzieci, dorośli, staruszkowie. Energia grupy i aranżacja portugalskich tradycyjnych piosenek była moim tegorocznym odkryciem. Saia da Carolina rozbrzmiewała często od drugiej połowy września w moim domu, a ja sama nuciłam ją także wielokrotnie poza nim. Energia na tym koncercie była tak silna, że aż z wrażenia pod koniec spadł ogromny głośnik ze sceny. Na szczęście nikomu nic się nie stało, a ja dopisałam sobie tę grupę do moich ulubionych portugalskich artystów. Posłuchaj koniecznie ich repertuaru, a nie pożałujesz. Numer 10. Percebes. Od prawie 2 lat powtarzałam sobie, że chcę wreszcie spróbować tych słynnych owoców morza. Pąkle kaczenice, bo o nich mowa, należą do skorupiaków i stanowią jeden z portugalskich przysmaków na wybrzeżu. Już wiem dlaczego. Smakują tak prawdziwie oceanem. Naprawdę nie mam pojęcia, dlaczego dopiero teraz spróbowałam ich po raz pierwszy w życiu, ale na pewno nie po raz ostatni. Jest to jedna z przystawek, która zdecydowanie potrafi otworzyć apetyt niejednego smakosza. Wyglądem przypominają diabelskie paluszki, ale część jadalna znajduje się w ich wnętrzu, które trzeba rozerwać. Mnie tego rarytasu udało się spróbować na jednym ze stoisk z owocami morza w centrum handlowym Mercado de Bom Sucesso w Porto. Muszę jednak skusić się na percebes gdzieś nad oceanem, najlepiej w Vila do Conde lub w Póvoa de Varzim. Kiedy ich tam spróbuję, to na pewno podzielę się z Tobą moimi odczuciami. Póki co, pąkle kaczenice z Porto muszą mi jednak wystarczyć. Ale było warto.
Tak właśnie przedstawia się moja kulinarna dziesiątka odkryć jedzeniowych w minionym roku. Czy jest ona dla Ciebie zaskakująca? Jeśli tak, to co Cię najbardziej w niej zaskoczyło? Daj mi o tym koniecznie znać w komentarzu lub w wiadomości prywatnej. A czego Tobie udało się spróbować w 2024 roku w Portugalii? Albo w portugalskiej restauracji gdzieś w Polsce lub w kraju Twojego zamieszkania? Z chęcią poznam Twoje wrażenia dotyczące portugalskiej gastronomii. A póki co słyszymy się jak zwykle za 2 tygodnie w czwartek. Mam nadzieję, że tym razem bez poślizgu.
Dziękuję za wysłuchanie kolejnego odcinka podcastu Portogalense. Jeżeli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej na temat północnej Portugalii, odwiedźcie koniecznie moją stronę www.portogalense.com. Znajdziecie mnie także na Instagramie portogalense_blog oraz na YouTubie Portogalense. Do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu Portogalense.